In the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Oh, I'm waking.
Siema, hej, witajcie. Dzisiaj special na 50 subskrypcji. To przechodzimy do pytań. A, możecie zostawić subskrypcję, tu się będzie pojawiać, tu. I tam na dole, żeby subskrypcja się stała szara. I łapeczki motywuje do dalszego nagrywania. To więc zaczynamy Q&A. Ile masz lat? Lat mam 15. Masz rodzeństwo? Nie. Kim się inspirowałeś, zaczynając na YouTubie? No, takim jednym YouTuberem, Kamilem Kalińskim, Kaluchem. Zrobisz kiedyś jakąś serię z piłki nożnej? To jest czwarte pytanko. Mam na oku jedną serię, kilka serii z piłki nożnej i to jest do zrobienia. To więc piszcie, czy chcielibyście zobaczyć piłkę nożną na kanale. Jaki jest twój cel subskrypcji? Takie 500 subskrypcji na ten moment byłoby fajnie wbić. No, fajnie by było wbić. To lecimy do kolejnego pytania. Jaki jest twój ulubiony piłkarz i skoczek narciarski? To ulubiony piłkarz to jest Leo Messi. Lionel Messi, jak kiwa, strzela bramki, coś pięknego. Jak widzicie, tam jest Messi, tutaj. A skoczek narciarski nie kto inny jak Piotruś Żyłka. A to tak, to piłkarz z Polski to jest Robert Lewandowski. A skoczek narciarski z zagranicy to Kraft. Miałeś kiedyś jakiś kanał oprócz tego? Tak, miałem. Nazywał się Agrowielmożna, ale coś się z nim stało, nie pamiętam, co się z nim stało. W jakim programie montujesz filmy? Jakim, ale jakimś na pewno. Napiszę w komentarzu jakim. To przechodzimy do kolejnego pytania. Masz rolnictwo z realu i jak tak, to czy nagrasz jakiś film? Pozdrawiam. Też pozdrawiam. Tak, mam rolnictwo. Planuję tu już nagrać kilka filmów z rolnictwa.
No, nagram, tylko niech przyjdzie dobry moment. No, jak widzicie, na razie słońce świeci, ale podobno zapowiadają deszcz, śniegi, to jeszcze nie to. Gdzieś jak już ruszy się rolnictwo, ruszy się w polu, to czemu bym nie nagrywał? Tak jest. Masz dziewczynę? Nie mam. Na ten moment nie mam dziewczyny. Czy będziesz nagrywał coś innego niż gry na swoim kanale? Tak, będę nagrywał. Już to mówiłem w poprzednich części, że no, z piłki nożnej też coś planuję. I czy z rolnictwa też coś planuję nagrać. I tu już są tyle. I to jest już koniec pytań. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie subskrypcję i łapeczkę w górę. Tu się wyświetla znak subskrypcji. I tam na dole klikajcie. On się staje szary, dzwoneczek i to montuję i lecimy do dalszego nagrywania. Siemana!